Hej, dzisiaj jesteśmy w Studio Station. Nagrywamy spot promocyjny dla marki Meritoros, biura księgowości. Jest to dodatkowo nasz projekt dyplomowy na studia, na Wyższą Szkołę Europejską. Dzięki mojemu promotorowi Miłoszowi Koziołowi udało się uzyskać budżet na realizację tej produkcji. Spot promocyjny składa się z testimoniali z klientami marki Meritoros. Generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów pracy na ten moment. Myślę, że wyjdzie całkiem fajny spot.
Współpraca między Meritoros a Wyższą Szkołą Europejską, tak jak widać, układa się super. Dzisiaj plan wygląda świetnie. Nasi klienci są bardzo zadowoleni z całej realizacji. Wszyscy wiedzą, biuro rachunkowe nie jest prostym klientem, dlatego tutaj cała koncepcja, pomysł i Konrada, i Rafała są naprawdę świetne. Czekamy na rezultaty.
Bardzo się cieszymy, że taka firma jak Meritoros postanowiła wesprzeć ten projekt finansowo. Dostaliśmy budżet na całą produkcję i możemy zrealizować naprawdę fajny projekt. Ogromną wartością dla nas są nasi znajomi ze studiów, którzy również tworzą z nami ten projekt. Każdy ma okazję do rozwoju, zobaczenia, jak wygląda taka trochę większa produkcja.